Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Zapraszam na cotygodniowe wyzwania, cotygodniowe uzupełnianie naszych cudownych kopert. Mhm. Niekoniecznie przygotowana. Chciałam, żeby było ładnie widać. A co, będzie jak zwykle? Nie, no jakoś damy radę, nie? Okej. Zaczynamy od wyzwania dzieci. I dzisiaj tu kończymy listopad kwotą dziesięć złotych, czyli będzie tutaj osiemset trzydzieści pięć. Sztos wyzwania. Kochani, nie będę ukrywała, nagrywam dzisiaj dwudziestego drugiego października, dlatego że mam taką możliwość nagrania się Wam wieczorem i co więcej, po tym filmie nagram jeszcze jeden, taki jakby dodatkowy. Chwila, wiecie co? Znajdę tu dychę i zaraz do Was wrócę. Mam dychę. Chciałam Wam oszczędzić tego, wiecie, dźwięku grzebania w monetach, bo to ani przyjemne, ani, ani fajne. Dobra, to wyzwanie mamy zrobione. Więc tak, dzisiaj będę chciała sobie nagrać y, również film na zapas, ale póki to, to najpierw zrobimy sobie nasze wyzwanka cotygodniowe. Y, tu już jesteśmy dużo do przodu i tak zastanawiam się, słuchajcie, który by tutaj dzień dzisiaj zrobić. Mhm. A bo mamy tu siedemset dziesięć złotych. Eee, chyba bym się rzuciła na tą dwudziestkę piątkę. No i tak zrobię. Uzupełnię dwadzieścia pięć. Mhm. Tak, uzupełnimy tu dwudziestego piątego listopada.
Im szybciej to uzupełnimy, tym szybciej będziemy mieć kasę do innych wyzwań, nie? dwadzieścia pięć, czyli będzie siedemset trzydzieści pięć. Yy, poniedziałkowe kawki i słodkie wtorki jak zwykle na końcu. Czy nie? Nie, w sumie już można od razu jakieś tam. Ja tutaj, słuchajcie, będę zawsze moniaczki w-, yy, wrzucać. Bo... Bo, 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 bo. No bo mam inne wyzwania, które mam jakieś tam większe, wiecie, kwoty. Większe nominały. Piątka tu dzisiaj idzie. No i zależy mi na tym, żeby, wiecie, te inne wyzwania najpierw pokończyć. I zobaczymy, ile do końca roku się nam uda. Porobiłam trochę ostatnio porządków w binderach, yy, poza wizją, bo tak jak już wiecie, <laughs> siedzę z dziećmi w domu. Siedzę to jest, wiecie, źle powiedziane, ja nie lubię dosyć tego określenia, ale długo siedziałam z dzieckiem, yy, z dziećmi w domu, bo cztery lata. E, dobra, tutaj też pięć złotych. Tak, tak więc siedziałam z dziećmi sporo w domu. I teraz znowu nas... O, patrzcie, ja to jako listopad, ale jaja. Nieważne. Ostatnio wpisałam jako listopad. Dobra, dziewięćdziesiąt złotych tu będzie. Ym... No po prostu, wiecie. Starszy synuś jest na antybiotyku, więc no... Trzeba być z misiem, nie? Ale za to właśnie o, porządki w segregatorkach sobie porobiłam. Yy, razem z misiami oczywiście moimi. Tutaj, jak zdążyłam już Wam wspomnieć na poprzednim filmie, yy, który ukazał się zresztą dzisiaj, yy, nadgoniłam troszeczkę wyzwania stu kopert i pięćdziesięciu kopert. I dodałam, słuchajcie, od koperty numer pięćdziesiąt jeden do sześćdziesiąt sześć, czyli sto sześćdziesiąt złotych. Zarówno w tym wyzwaniu, jak i w drugim, w tych naszych pięćdziesięciu kopertach. Więc teraz, ja to zrobiłam generalnie dzisiaj, nie?
Ale myślę, że taki krótszy update niż, wiecie, filmik sześć minut, jak wkładam tylko i wyłącznie kasę do kopert, to jest bez sensu. Nie będziemy tak tutaj zapychać sobie kanału. Uważam, że nie ma w ogóle takiej potrzeby. Natomiast tak, jak już wiecie, wyzwania moje pudełeczkowe, te świąteczne już zakończyłam i zwolniło mi się pudełko. A z racji tego, że słuchajcie, w tych stu kopertach było strasznie ciasno, to ja koperty od jeden do pięćdziesięciu włożyłam sobie tu, to już są wszystkie, słuchajcie, uzupełnione. Jest pięćset złotych w dziesiątkach. I tu mam, słuchajcie, od yy, tu. Coś widzę, że się już poprzestawiało. Nie, dobrze. I tutaj mam od pięćdziesiątej pierwszej yy, do setnej, nie? I teraz będzie ta sześćdziesiąta siódma i sześćdziesiąta ósma. I tak sobie postawimy. Tu mam przygotowane, odłożone. Miałam, wiecie co, możliwość właśnie do troszeczkę dogonienia tego wyzwania, więc, więc taką miałam ochotę, no bo powinniśmy być już daleko, daleko yy, przy osiemdziesiątym którymś. czterdziesty trzeci tydzień jest, czyli przy osiemdziesiątej szóstej kopercie powinniśmy być, a jesteśmy na sześćdziesiątej ósmej, więc wiecie, trochę jesteśmy do tyłu, ale słuchajcie, coś odwlecze, to nie uciecze i jeszcze nadgonimy. Oczywiście, że nadgonimy. Co mamy nie nadgonić? Do końca roku prawie dwa miesiące. sześćset osiemdziesiąt mam już w tym wyzwaniu. I tak samo teraz będzie, będę miała sześćset osiemdziesiąt w wyzwaniu pięćdziesięciu kopert. I tutaj też od żółtych dodałam tyle samo, bo ja chcę to wyzwanie, wiecie, mieć tak samo równo uzupełnione. Więc w wyzwaniu pięćdziesięciu kopert też będzie sześćset osiemdziesiąt złotych już. Oczywiście, że odwrotnie. I biorę trzydziestą czwartą kopertę i uzupełniam. No, a przypominam, powinniśmy być na czterdziestej trzeciej. No to w sumie jeszcze tylko parę takich, wiecie, zastrzyków i będzie gites, nie?
Dobra. Okej. To już wyschło. Dwudziesty drugi, dziesiąty, sześćset osiemdziesiąt. Dobrze. I przechodzimy do naszych najurokliwszych kocich łapek. Dobra, dwadzieścia. My tam chyba już jesteśmy, słuchajcie, na równi z tymi kopertami. Dobra, zaraz sobie tutaj... O, siedemdziesiąt złotych to by mnie satysfakcjonowało. Natomiast to dwadzieścia to sobie rozmienimy tą pięćdziesiątkę tu z przodu. dwadzieścia, dwadzieścia. No, teraz bez magicznego pudełka to wiecie. O kurczę. No i co, nie mam jak rozmienić? O nie. Dobra, inaczej. Rozmienię. Tylko muszę tu pohałasować. O Jezu, wy nic nie widzicie. Zaraz wracam. Jestem, przepraszam. Zamieniam sześćdziesiąt złotych na takie, nie? Tak można. Się wszędzie będzie zgadzało. Dobra. Oj. Dobrze. Czyli tutaj sobie do kopert wrzucimy siedemdziesiąt. Koperta numer osiemnaście, dwadzieścia złotych. Koperta numer dziewiętnaście, pięćdziesiąt złotych. Zapewne widzicie tutaj takiego chochlika w postaci pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt dwa. Dlatego, że moje wyzwanie pięćdziesięciu tygodni było teoretycznie na samym początku robione jako pięćdziesiąt dwa tygodnie. Ale z racji tego, że moje wyzwanie trzydziestu kopert nie ma trzydziestu kopert, a ma kopert dwadzieścia sześć plus dwie ekstra, czyli dwadzieścia osiem, to dwudziestą dziewiątą i trzydziestą kopertę dodałam jako takie. Nie pytajcie, to jest po prostu, wiecie, Taka freelancerka, że daj, dajcie spokój. Nie, no bo to można było zrobić, słuchajcie, jako dwadzieścia sześć tygodni, tak? Na przykład. I tak ja sobie na początku to stworzyłam, plus dwie ekstra i dlatego jest dwadzieścia osiem kopert. A że sobie ostatnio wymyśliłam, że będzie to wyzwanie trzydziestu kopert, bo tak sobie nazwałam. No to wiecie. Trochę zagmatwane, ja wiem, ale moje życie byłoby zbyt nudne, gdybym nie, nie gmatwała trochę. Tak czy siak, dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dodaliśmy siedemdziesiąt złotych. O kurczę, dziewięćset pięćdziesiąt złotych tutaj już jest w tym wyzwaniu. Fantastycznie. Ekstra. Dobrze, i co ja mam teraz zrobić ze świąteczną skarpetą? Ja myślę, że nasza koleżanka Monika nie pogniewałaby się na mnie, gdybym ja to y, wyzwanie dzisiaj zamknęła, bo dzisiaj zamykam świąteczne wyzwania. Y, z racji tego, że zamknęłam sobie tamte wyzwanka na święta, co dało mi pięćset złotych, tam pięćset sześć, ale sześć trafiło z powrotem do skarbonki. dwieście złotych już tam miałam w grach, czyli siedemset. No i teraz to wyzwanko też już bym dokończyła, słuchajcie. Już w tym roku nie robię w ogóle świątecznych wyzwań. sześć plus pięć plus cztery plus trzy plus dwa plus jeden. Muszę tutaj dodać dwadzieścia jeden złotych, co też uczynię, kończąc od razu to wyzwanie. I będzie, słuchajcie, sto siedemdziesiąt jeden. Ale ja tam, słuchajcie, zbieram sobie mm, równe stówki, więc te siedemdziesiąt jeden przeznaczymy w następnym filmie na naprawdę fajne rzeczy. Więc tak, ta stówka ze świątecznej skarpety pójdzie sobie już do bindera mm, z wyzwaniem na święta, a to zostanie fajnie przeznaczone. Ja myślę, że Monika się nie obrazi. Natomiast dziękuję Ci, Monika, że stworzyłaś to wyzwanie. Było mi bardzo miło z Tobą je zakreślać. Natomiast no, ja jestem człowiekiem, który ma na tą chwilę tyle wyzwań i też tygodniowych, zresztą wiecie, też mam sporo, że yy, No, trochę już dla mnie bywa momentami za dużo. Natomiast tak, ja sobie to odłożę. Wyciągnę sobie kopertę. Oj. No i tutaj generalnie, słuchajcie, zostało bardzo mało, dlatego że ja y, wyjęłam na razie stąd wyzwania. Jak będę kończyć i to potem będę wrzucać jakieś, wiecie, kolejne moniaczkowe. Natomiast tak, ta koperta mi się przyda. Później na inne rzeczy. Tu zamykam. No i co? A, jeszcze to nie wszystko. Bo przecież my mamy jeszcze jedno wyzwanie roczne. Tu. Sobie podmiankę zrobię, tak? Mamy tutaj, słuchajcie, jeszcze wyzwanko roczne. Nie gierka, o tu, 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 tu. Mamy tą naszą drogę do oszczędności. Mm. Natomiast dzisiaj tu dodamy pięć złotych. Mam piąteczkę. Czasami trzeba w ten sposób. Nie zawsze mogą być nie wiadomo jak wysokie kwoty. Na razie głównie te kwoty były jakieś takie y, niższe, ale ja sobie to zamienię, wiecie? Nie, na inne rzeczy. Oj. Siup. Dobrze. Więc zaznaczam sobie tutaj piąteczkę. No niestety nie zawsze mamy jakieś nie wiadomo jak wysokie kwoty, ale słuchajcie, ważne, że pomalutku i do celu, dlatego że tak jak widzieliście, no z małych, yy, z małych czasami pieniędzy, z małych kwot robią się naprawdę fajne sumy. No i tak jak w tych mini wyzwankach. Co to tam kostką se rzucała, nie? Od czasu do czasu do Was przychodziłam z tymi mini wyzwaniami, a tam się pięćset złotych nazbierało. No sztos, moim zdaniem. A wiecie, tak po prostu popiesznie chciałam sprawdzić, ile tam jest i zobaczyłam, że jest pięćset złotych i uznałam, że dobra, koniec, już wystarczy. Dobra, moi mili, dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. No i co? Do zobaczenia do następnego filmu. Pa, pa!